Zanim przejdziemy do pomiarów spalania, posłuchajmy, jak brzmi ta zabawka. Tak, wiem, mało kogo interesuje zużycie paliwa w takim samochodzie. Dla większości nabywców są to po prostu pierdoły. Ale mimo to sprawdźmy, jakie jest zużycie paliwa w Mercedesie AMG SL 63 4MATIC Plus z silnikiem 4.0 V8 o mocy 585 koni mechanicznych. Na początek pokonamy około 10 km po mieście, a pod koniec tego dystansu sprawdzimy z ciekawości, jaki jest wynik. No i po 10 km po mieście, raczej spokojnej jazdy, średnie zużycie paliwa wyniosło 18,3 litra na 100 km.
A teraz pokonamy około 10 km drogami podmiejskimi przy prędkości od 70 do 100 km na godzinę. Po pokonaniu tego dystansu sprawdzimy, jakie jest średnie spalanie. Po 10 km na drogach podmiejskich przy prędkości od 70 do 100 km na godzinę średnie spalanie wyniosło 10,9 litra na 100 km. A teraz 10 km ekspresówką przy prędkości 120 km na godzinę. Po 10 km sprawdzimy, jaki jest wynik. Po przejechaniu 10 km drogą ekspresową przy prędkości 120 km na godzinę średnie spalanie wyniosło 11,1 litra na 100 km. A teraz sprawdzimy przyspieszenie w trybie Launch Control. No jakoś to się odpycha. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za dotrwanie do końca i zachęcam do subskrybowania po więcej tego typu materiałów. Do zobaczenia.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost in.